1 marca 1951 roku zamordowano 7 oficerów z pułkownikiem Łukaszem Cieplińskim na czele, z jego zastępcami. Wszyscy oni symbolizują Polskę niepodległą, wolną, Polskę sprawiedliwą, Polskę dobrą, która była po prostu mordowana. I to jest ten wymiar tego dnia 1 marca 1951, ale on oczywiście upamiętnia też wszystkich innych, którzy dla ojczyzny, dla tego, aby komuniści nie rozpanoszyli się w niej całkowicie, aby nie byli bezkarni, aby widać było, że jest gest oporu przeciwko komunistycznemu zniewoleniu. Ci wszyscy, którzy oddali życie, są dzisiaj upamiętniani.
Kontynuowali tą walkę, ale znając sytuację polskiego społeczeństwa po roku 1945, nie dążyli do zainicjowania ogólnonarodowego powstania, które skończyłoby się masakrą ludności cywilnej, ale świadczyli swoją postawą, swoim życiorysem. Widzimy ludzi, którzy zdają się mieć świadomość, że pozostają narodową ofiarą za wolność i niepodległość. To są czasami postacie, oczywiście, do których bohaterstwa i brawury nie jesteśmy w stanie się zbliżyć i to też wywołuje taką refleksję, że są to ludzie, którzy dla nas w swojej postawie są nieosiągalni.
Mamy jakiś postęp. Coraz więcej ludzi zna historię antykomunistycznego podziemia niepodległościowego. Coraz więcej wiemy o losach poszczególnych osób. Powstaje coraz więcej książek, upamiętnień, coraz więcej grobów odnajdujemy tych, których zamordowano i pochowano potajemnie. Coraz szerzej w społeczeństwie trafia do przekonania jednak prawda o tym, jak wielcy to byli bohaterowie.
W sztafecie pamięci, w sztafecie pielęgnowania polskiej historii musimy posługiwać się różnymi językami. Czyli z jednej strony oddając hołd i modląc się za naszych żołnierzy i bohaterów, a z drugiej strony opowiadając w przystępny sposób, kim oni byli, i to robimy.
Główną bohaterką jest pani major Danuta Szykrznia-Nosowska, Sarenka. Ona była łączniczką Okręgu Wileńskiego Armii Krajowej. Pani Danusia to jest jedno pokolenie. Kolejnym pokoleniem to było to pokolenie wychowane w kompletnym milczeniu. Mówimy o dzieciach tych żołnierzy. Oni byli wychowani w milczeniu, dlatego że ich rodzice nie opowiadali im tych historii, bo po prostu nie mogli. I mamy to ostatnie pokolenie, to dzisiejsze pokolenie, które wychowuje się również w pewnej nieświadomości, ale ono wychowuje się w pewnej nieświadomości, choć mamy już dzisiaj pełen dostęp do informacji. Ale my nie szukamy tych informacji z jakiegoś powodu, dlatego że nikt nie powiedział nam wcześniej, że jest to tak bardzo ważne. Więc mamy trzy pokolenia milczące. To my mamy o tyle szczęście, że możemy już właśnie o tych żołnierzach mówić i my musimy zagłuszyć, mówiąc głośno o tych żołnierzach, właśnie to milczenie poprzednich dekad.
Pierwszy zwiastun filmu zobaczyłem w internecie i tak jakoś dogłębnie się wzruszyłem tym, że duża część filmu będzie poświęcona mojej babci. I napisałem do Pawła, do reżysera, maila z podziękowaniem. Powiedziałem mu, jak się czuje część mojego pokolenia w związku z samym sformułowaniem patriotyzm i jak bardzo tego potrzebujemy gdzieś w sercu, ale nie wiemy, jak samemu się do tego zaprosić. I parę dni później Paweł zaprosił mnie na rozmowę. Pomyślałem, że jestem coś winien mojej babci i że po prostu muszę to zrobić i że byłbym ostatnim głupkiem po prostu, gdybym nie wziął udziału w tym projekcie.
To jest dobry pomysł, żeby w sposób popkulturowy, czyli koncertami, edukować zwłaszcza młode pokolenie, przybliżać nam takie najświetniejsze polskie epizody wojenne. I tu w tym muzeum to właśnie mamy.
Żołnierzu niezłomny, nagrodą ci blizny, drogowskazem twoim Bóg, honor, ojczyzna. Hej, hej, rotmistrzu, twą nagrodą blizny, drogowskazem zawsze Bóg, honor, ojczyzna.
Bywa, że ludzie się czasami wzruszają. Ja myślę, że jeśli ktoś się wzruszy, to i zapamięta jakąś historię Inki na przykład, czy Roja. Może sięgnie, poszuka innych bohaterów. Może zacznie układać sobie tę Polskę taką, jaką ona była, a nie jaką przez 50 lat komuny wtłaczano nam do głów. A ja teraz korzystam z tej wolności i takie właśnie utwory powstają.
Kiedy szukam w pamięci przesłania słów, co przepustką są do nieba, słyszę Inki głos sanitariuszki. Zachowałam się jak trzeba. Słyszę Inki głos sanitariuszki. Zachowałam się jak trzeba.